Bitcoin will be pumped. Bitcoin will be pumped, pumped, Bitcoin.
Siema, siema. Nagrywam ten film, bo istnieje szansa na zgarnięcie prawdopodobnie największego airdropu w historii. Zaczynamy! Że warto zainteresować się warstwą drugą projektu ZK Sync na wczesnym jego etapie. Dlaczego ZK Sync? Ponieważ jest najbardziej zaawansowany, ma najniższe opłaty transakcyjne. Co trzeba zrobić? Wchodzimy na stronę uni.zksync.io. Wszystkie linki będą w opisie filmu, także się nie przejmujcie. Istnieje szansa na duży airdrop od tego projektu. Na medium.com pod ich artykułem napisali, że we have some very exciting news coming soon, stay up to date, więc jakaś fajna informacja za niedługo wypłynie na powierzchnię. Co ciekawe, ZK nie ma jeszcze swojego governance tokenu, ale z tego, co napisali, to będzie. Także pokażę Wam, co zrobić, aby móc się zaliczać do grona osób, które dostaną airdrop potencjalny. Wchodzimy na tą stronę, dajemy Launch App i to, co musimy zrobić, to połączyć się z siecią ZK. I teraz tak. Przede wszystkim musimy zrobić swapa i według mnie powinniśmy przesłać jakieś środki z warstwy pierwszej do warstwy drugiej. To tak. Tu mamy komunikat, że wrong network. Klikamy w to i pokaże nam, żeby wybrać, ustawić sieć, nowy blok, nie, nową warstwę, tak, sieć ustawić w MetaMasku. Podobnie jak ustawialiśmy na przykład w Binance Smart Chain, w Avaxie czy Matiku. Tu jest to fajnie zrobione, bo po wyskoczeniu tej informacji wyskoczy nam MetaMask i ta sieć ustawi się nam automatycznie. Nie musimy tego ręcznie przepisywać. Ja już mam ją wgraną, więc nie będę tego robił, bo tutaj muszę sobie wybrać, że się łączę z tym. Mam tutaj Switch Network. MetaMask prosi mnie o to, aby zamienić sobie sieci z Ethereum Mainnet na Uni ZK Sync.
Dajemy switch. Teraz jestem na sieci zkSync 2.0. Tu jakiś jest mój adres. Tutaj nie mamy żadnych środków. Robię to czysto testowo. Zrobiłem swap i transakcję z warstwy pierwszej do drugiej na innych kontach. I teraz tak. zkSync daje nam testowe 300 dolarów, abyśmy mogli użyć sieci, sprawdzić ją, jak działa. Więc to, co musimy zrobić, to klikamy tutaj w Request Tokens i żeby dostać tokeny, musimy tutaj udostępnić tweet tego typu, że korzystamy, czy korzystaliśmy z ZK-a, z tej warstwy i dzięki temu dostajemy tego takiego testowego airdropa, tak? Na to, żeby takie testowe 300 dolarów. Jeśli nie chcemy udostępniać tego na naszym Twitterze, to nie musimy, bo jak już wyskoczyło nam to okienko na Twitterze, to jak wrócimy sobie do tej strony, tej warstwy tego projektu, to mamy już powiadomienie, że mamy już dostępne te tokeny. Jak widzicie, mamy 300 dolarów teraz i zrobimy teraz swap. Wybieram tam, nie wiem, 180 dolarów. Wybieram token, jaki mnie interesuje. Niech to będzie Wrap BTC, mogą być jakieś inne. Wydaje mi się, że to nie ma znaczenia. Tutaj się ładuje. Tutaj musimy kliknąć, że zezwalamy protokołowi Uniswapa użyć naszych stablecoinów. Klikamy to. Wyskakuje okienko na MetaMasku, podpisujemy transakcję. Tutaj wszystko się dzieje dosyć, dosyć szybko, bardzo szybko nawet, jak na obecne czasy w Uniswapie. Teraz dajemy tutaj swap. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Dolar na WBTC. Jak widzicie, nie potrzeba tutaj żadnego paliwa, żadnego gazu, żadnego innego tokenu na zrobienie tej transakcji. Szacowana opłata fee to mamy 4-5 centów dolara, więc jest to bardzo tanio. Akceptujemy to, co tu wszystko się nam zgadza, potwierdzamy transakcję, wyskoczy nam okienko, znowu podpisujemy ją.
I się stało. Gratulacje, właśnie zrobiłeś pierwszego swapa na ZK Sync 2.0. I co tam? Keep up date via Twitter, join testnet. OK. Transakcja została wykonana w niecałą sekundę. Także jest to mega szybkie, no nie? Co teraz zrobić? Możemy z powrotem wrócić sobie, więc możemy to sprzedać z powrotem na USDC, zabawić się jeszcze raz, zabawić się tym protokołem, chociaż chyba nie ma to nic szczególnego w tym. Ładuje się to nam. Robimy swapa ponownie, sprawdzamy, ile fee wynosi. Robimy swap, podpisujemy transakcję i tyle. Aby tutaj mieć większą szansę na otrzymanie airdropa, proponuję, aby wejść na stronę zksync.io. Wszystkie linki będziecie mieć w opisie. Otwieramy tutaj zakładkę Open Wallet i teraz tak, łączymy nasz portfel z warstwy pierwszej, więc wybieramy Ethereum, MetaMask, zmieniamy sieć z tej na Ethereum Mainnet. Połączyliśmy się teraz i to, co musimy zrobić, to wybrać tą zakładkę zdeponuj z pierwszej warstwy. Tutaj ja nie mam środków żadnych na tym koncie, więc tu piszę, że nie ma jeszcze żadnego balansu, żadnego salda, ale jak sobie klikniecie to, najedziecie, to Wam się wyświetli lista, którą możecie zdeponować. Powiedzmy, że macie tutaj Ether, wybieracie Ether. Jeśli już będzie Ether, to wybieracie ilość, na przykład jeden Ether, czy tam i dajecie depozyt. I macie to już wtedy przenosicie wtedy Ethereum z warstwy pierwszej na warstwę drugą. Jeśli będziecie już mieć na warstwie drugiej, tutaj jest coś takiego jak NFT tokens, można to sobie wykopać swój własny NFT. Tu trzeba podpisać transakcję. Ja to zrobiłem. Próbowałem wypisać tą transakcję, zrobić tą transakcję, ale Aha, i tak, przeniesienie Etheru z warstwy pierwszej do drugiej kosztuje gdzieś opłata 33 dolary. Ja tak miałem. Jeśli chcemy wypłacić z warstwy drugiej do pierwszej, to gdzieś 25 dolarów. Ja w tym momencie wypłaciłem z warstwy drugiej do pierwszej, do macierzy i co? Więc tak, zrobiliśmy swapa, przenieśliśmy depozyt z warstwy pierwszej do drugiej. Możemy sobie wrócić teraz z depozytu z warstwy drugiej na warstwę pierwszą nasze tokeny. No i myślę, że być może dostaniemy fajnego, fajnego airdropa. Kto wie? We have some very exciting news coming soon. Stay up to date. No, to byłoby na tyle. Pozdrawiam. Cześć.